70 maszyn i ponad 150 motocyklistów oraz miłośników jednośladów z terenu powiatów lubańskiego, lwóweckiego, zgorzeleckiego, bolesławieckiego oraz wolsztyńskiego w Wielkopolsce uczestniczyło w drugim pikniku motocyklowym, który odbył się na terenie siekierczyńskiego basenu w sobotę 20 maja. Imprezę rozpoczęła parada motocykli po miejscowościach gminy Siekierczyn. Organizatorem pikniku był Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Siekierczynie.
Cieszymy się bardzo, bo faktycznie jest to już drugi piknik motocyklowy organizowany przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Siekierczynie na terenie rekreacyjno-wypoczynkowym właśnie w Siekierczynie. I cieszymy się, że pogoda chociaż straszyła deszczem, ale wytrzymała. Przyjechało sporo motocyklistów, doliczyliśmy się ponad 60 motocykli. W sumie uczestników jest koło setki, bo to na jednym motocyklu nieraz dwoje przyjechało. W tej chwili motocykliści ruszyli na tradycyjną paradę. Przejadą się po ważniejszych miejscowościach gminy Siekierczyn, między innymi przez Wesołówkę, Zarębę, Siekierczyn Dolny, Rudzice, Siekierczyn Górny i wrócą z powrotem tutaj. Tu będzie zorganizowany dla uczestników pikniku motocyklowego posiłek w postaci zupy, kiełbasek z grilla, kaszanki. Będą zorganizowane też konkursy o tematyce motocyklowej, między innymi będzie palenie gumy, konkurs na najpiękniejszy wydech, rzut oponą i tym podobne. Oczywiście wszystko z nagrodami, także mam nadzieję, że wszyscy będziemy się świetnie tutaj bawić na tym pięknym terenie rekreacyjnym w Siekierczynie. Mamy tu już od kilku lat działające prężnie Towarzystwo Cyklistów Orzeł, które organizuje rajdy rowerowe, ale mamy też w gminie Siekierczyn kilku motocyklistów. Ci mają swoich kolegów po różnych miejscowościach Sąsiednich i dalszych. I nie mieli takiej swojej imprezy, jak mają cykliści, czyli rowerzyści, którzy co roku na rajdy jeżdżą. Mamy rozpoczęcie sezonu, tak zwaną siekierczyńską 40, mamy zakończenie sezonu rowerowego. Natomiast dla motocyklistów nie mieliśmy żadnej takiej ciekawej oferty, dlatego postanowiliśmy organizować te pikniki i jak widać pomysł się przydał i impreza jest bardzo udana i widowiskowa.
Podczas imprezy oprawę muzyczną zapewnił Zdzisław Trendewicz z Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Siekierczynie wraz z zespołem The Hoofs, którego występ został bardzo entuzjastycznie przyjęty przez motocyklistów. W tym roku, podobnie jak w ubiegłym, impreza cieszyła się niezwykłym zainteresowaniem. Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w przygotowaniu pikników wspierali członkowie Siekierczyńskiego Towarzystwa Cyklistów Orzeł.
Nam będzie dzisiaj zespół The Hoofs. To ci młodzi chłopcy, którzy są tutaj na pomoście, będą nas tutaj dzisiaj bawić.
Down the action, where the hoops, and this is our introduction. The song is rocking.